No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Krisu i na początek chciałbym złożyć małą reklamację, dlaczego pod poprzednim materiałem z kariery, kiedy grałem z Lechem Poznań, jest tak mało komentarzy. Kurczę, liczyłem na to, że jak będzie komentarz live, to chociaż się wypowiecie na temat, czy wam się ogólnie podoba taka forma nagrywania, czy wideo nie straciło na jakości, tak jak was prosiłem, żebyście ocenili, a tam normalnie nie ma komentarza i ja, przepraszam, się w takie coś nie bawię, ja się, nie wiem, jestem niezadowolony z tego. Mam nadzieję, że pod tym materiałem, który obecnie widzicie, chociaż troszeczkę się to zmieni i napiszecie, czy materiał nie traci na jakości, ponieważ nagrywam na nowym monitorze, którego jeszcze nigdy nie testowałem. Tutaj jest mój skład, który chciałbym z wami zbudować, żeby mieć dwa bardzo silne składy. Wiem, on na razie nie jest silny. Ma to być skład oparty na Benzemie i mam nadzieję Dumbi, ponieważ trafiłem go w paczce, on jest teraz dużo warty, jego karta z CSKA Moskwa. Pomyślałem, że Hulka też bym chciał przetestować. Toni Kroos również kupiony za dosyć tanie pieniążki, żeby dał dobre zgranie Benzemie, tak jak i Griezmann. Więc mam nadzieję, że pomożecie mi jakoś ten skład stuningować po prostu, żeby naprawdę to było... No żebyśmy mieli dwa bardzo silne składy na ligę drugą, a nawet na ligę pierwszą, do której mam nadzieję uda się już niedługo awansować. Na razie jednak zagramy składem z ligi angielskiej, ponieważ ten skład, który właśnie widzicie, jest no moim najlepszym składem, nie mam lepszego, gra mi się nim fantastycznie, genialnie naprawdę i pojedyncze zmiany bym w nim robił. Kupił Kompanego, kupił Yaya Touré, naprawdę, ale skład ogólnie, przepraszam, prezentuje się znakomicie. Tak samo jak świetnie prezentuje się skład mojego pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Walczymy o to, żeby awansować do ligi numer 1. Musimy dwa mecze wygrać i jeden zremisować, albo wszystkie trzy wygrać. Pierwsza sytuacja, Loic Remy, szósta minuta, miał świetną okazję z lewej nogi, niestety nie strzelił. Tutaj ładnie rozegrany rzut wolny mojego rywala Vertonghen zza pola karnego, ale genialna interwencja Dawida De Gei. Mówiliście mi w komentarzach, żebym nie mówił De Gea, tylko De Gea, więc będę mówił Dawid De Gea. Świetnie obronił. Kolejna nasza sytuacja. André Schürrle wpada w pole karne, uderza, ale mój rywal ma również genialnego bramkarza na bramce. Jest to oczywiście Hugo, już nie mówię Hugo, tylko wiem, że Hugo Lloris. A mamy bramkę. 26 minuta, fantastyczne dośrodkowanie z lewej strony boiska Gaela Clichy'ego i André Schürrle, kto by się spodziewał, strzela bramkę głową, po prostu głową. Prowadzimy 1-0, więc udaje się w tym pierwszym ważnym meczu, bo potem byśmy byli już przyciśnięci do ściany. Udaje się w nim prowadzić, mam nadzieję, że uda się go w ogóle wygrać. 29 minuta, Diego Costa zagrywa genialną piłkę do Sturridge'a, Sturridge wpada w pole karne, chwilę później, to jest akcja później, jak mój rywal doprowadza do bardzo szybkiego wyrównania. No nie do zatrzymania był w tej sytuacji Dawid Sturridge, przepraszam, oczywiście Daniel Sturridge, który ze swoją standardową cieszynką uspokaja naszych kibiców, ładując bardzo ładnie lewą nogę piłkę do naszej bramki i jest 1-1. Zobaczcie tutaj, 33 minuta meczu. André Schürrle szuka gola z rzutu wolnego. Schürrle! I mamy 2-1. To jest drugi gol w dzisiejszym meczu, w dzisiejszym odcinku. André Schürrle To, jak mi się gra tym lewym pomocnikiem, jest niesamowite, a tym bardziej, że jego karta z Chelsea właśnie skoczyła naprawdę na fantastyczne ceny. Kupowałem go za 2000, obecnie patrzyłem, warty jest około 15-20 tysięcy, w zależności jak tam się trafi. Naprawdę Schürrle jest no niesamowity, no już dzisiaj strzelił dwie bramki, to jeszcze jedna głowa, druga po stałym fragmencie gry. No naprawdę świetnie Schürrle się prezentuje. Tutaj genialna akcja mojego rywala, chyba ponownie Daniel Sturridge uderzał, ale na szczęście w słupek. Mamy do przerwy 4 strzały, 4 celne, rywal również 4 strzały, ale tylko 2 celne. Do przerwy prowadzimy 2-1, jest strasznie zakręcony mecz. Willian na prawej stronie boiska dośrodkował jeszcze w pole karne już z linii prawie końcowej. Lloris świetnie się popisał, ten strzał wybronił. Mamy rzut rożny i sytuacja, która dosyć często ostatnio jest przeze mnie napotykana, a na początku tej Fify raczej aż tak to nie wyglądało. Niby się tutaj nic nie działo, a jak widzicie Hugo Lloris, Hugo Lloris oczywiście, no zabił mi Vertonghena i mamy rzut karny, dlatego 3-1 będzie. Podejdzie do piłki André Schürrle. Liczyłem, że strzeli tutaj swojego hat-tricka w tym spotkaniu. Schürrle strzela, ale genialnie Hugo Lloris wyczuł tutaj wszystko i genialnie wyjął tą piłkę. Utrzymał tym samym mojego przeciwnika nadal w meczu, który tutaj stwarzał sobie sytuację, którą brakowało jednej bramki, żeby doprowadzić w tym meczu do wyrównania, więc mecz jeszcze wisiał na włosku. Ramirez strzela, ale po raz kolejny David De Gea, no fantastyczna interwencja. Stwierdziłem, że to jest najlepszy czas na zmianę jedną. Wejdzie Balotelli za Loika Remiego, czyli nasza standardowa zmiana właśnie została wcielona w życie. Po raz kolejny David De Gea w sposób no naprawdę niesamowity tą piłkę broni. Kolejna akcja mojego rywala, ale tym razem jest już bramka Daniel Sturridge, tym razem nogą prawą, nie nogą lewą jak w pierwszej sytuacji. Jest 2-2 w 74 bodajże minucie, więc wszystko zaczyna się od początku, ale zobaczcie, Mario Balotelli chwila później nikt go nie zatrzymywał, wpadł w pole karne, dryblując trzech obrońców. Cieszynka, którą niedawno kupiłem, odblokowałem sobie poziom odpowiedni do tego, żeby tą cieszynkę odblokować. <clears throat> Jest to oczywiście cieszynka Kalma a la Cristiano Ronaldo. Udało się tutaj strzelić bramkę, no po prostu nikt mnie nie zatrzymywał. Wpadłem rozpędzony Balotellim w pole karne i prowadziliśmy 3-2. Rywal bardzo szybko mógł odpowiedzieć, ale Diego Costa zlekceważył ten strzał. Strzelił, jak za chwilę zobaczycie, zewnętrzną częścią stopy bardzo lekko. De Gea po raz kolejny interwencja, no po prostu genialna. Tutaj się w ogóle nie wiem co działo, piłka w jakiś sposób powędrowała na poprzeczkę i mamy 55. minutę doliczonego czasu gry. Ostatnia akcja meczu, Oscar. Dobrze, że to my mamy piłkę i bardziej jesteśmy my bliżej strzelania bramki niż nasz rywal. I mamy rzut karny. Podejdzie Schürrle i spróbuje w tym meczu jeszcze raz pokonać Llorisa. Nie udało się to w pierwszym karnym, w drugim się udaje, w sam środek bramki. André Schürrle strzela dzisiaj hat-tricka w pierwszym meczu. Prowadzimy 4-2 w 90. minucie. Tak się zakończył mecz. Schürrle skompletował hat-tricka, naprawdę man of the match.
Świetny zawodnik, naprawdę genialnie mi się nim gra, powtarzam po raz kolejny dzisiaj dwa gole ze stałych fragmentów gry oraz jeden gol z główki. Schürrle dzisiaj bohaterem tego pierwszego spotkania, które wygrywamy i brakuje już tylko 4 punktów, żeby awansować do Ligi Pierwszej i dwa mecze zostały do końca, czyli najlepiej trzeba oba wygrać, ewentualnie można zremisować któryś, nie możemy się potknąć, jeżeli któryś z tych dwóch meczy, które przed nami, albo jeden, jeżeli przegramy, no to skończą się nasze marzenie na ten sezon o lidze numer 1. Kilka kart boosta, myślę, że tutaj dla mojej drużyny jak najbardziej, widzicie, tych kart trochę jest, paczek się trochę naotwierało, w których się natrafiało, fantastycznych informów, tak, pamiętacie pewnie. Więc kilku zawodników tutaj dostanie boosta odnośnie swoich najgorszych tam cech, żeby im to jakoś podnieść, na przykład Oscar dostał plus 5 do strzelania, Kościelny dostał plus dyszkę do obrony, więc ma powyżej 90, 93 dokładnie, Loris chciałem mówić. Oczywiście De Gea dostał również kartę plus 10 do wszystkich cech, więc jest teraz bramkarzem najlepszym w grze. No i Diego Costa plus 5 do tempa, plus 5 do wszystkich cech. To jest ta brązowa karta, która daje plus 5 do wszystkich cech, więc Diego Costa będzie szybszy i będzie strzelał lepiej. Mamy Polaka, mamy chyba zawodnika z Krakowa, myślę, bo Wisła Kraków, herb, Wisła Kraków, stroje. No, po prostu jest to Kraków, ale drużyna niesamowita. Druga minuta meczu, już mamy sytuację. André Schürrle uderzenie, ale Courtois broni niesamowicie. Naprawdę to, co na początku robił Schürrle, zobaczcie. 15 minuta, Schürrle, piękny strzał. Myślałem, że strzelę jedną z piękniejszych bramek ostatniego czasu, ale niestety tylko obok bramki Thibaut Courtois. Kolejna akcja, Oskar się przepycha do Schürrle, tym razem technicznie Schürrle, jest 17 minuta meczu, a André Schürrle oddał już 3 naprawdę dobre strzały na bramkę. Niesamowicie gra Schürrle. Wybaczcie, mam trochę ostatnio problemy z gardłem, dlatego tak co chwilę się powiedzmy stopuję tutaj w nagrywaniu. Strzela z daleka Oskar, ale Courtois broni naprawdę świetnie po raz kolejny, więc jak widzicie na początku meczu mamy dużo pecha. Pierwsza sytuacja mojego rywala, 30 minuta. Yaya Touré strzela pięknie zewnętrzną częścią stopy. Iworyjczyk. Ostatnio Wybrzeże Kości Słoniowej na dniach zdobyło przecież Mistrzostwo Afryki, pokonując w finale po rzutach karnych Ganę bodajże 9-8. Jak widzicie, wrócił Iworyjczyk. Touré uderzył pięknie, naprawdę uderzył genialnie, fantastycznie to wyszło i to była pierwsza okazja mojego rywala w tym meczu i akurat zmieścił mi bramkę. Schürrle się nie poddawał, grał dalej, Schürrle strzela po długim rogu i powiedzcie mi to, że to nie jest, powiedzcie mi, że to nie jest pech, no kurde mać, no gram naprawdę dobrze, lepiej od mojego rywala, co widzicie po statystykach. Rywal oddał tylko jeden cholerny strzał w światło bramki i akurat zdobył gola, no fantastycznego, zawodnikiem fantastycznym.
A ja gonię, staram się, strzelam, strzały niecelne albo wszystko broni Courtois i tak wygląda to spotkanie. Nemanja Matic nie zatrzymał tutaj Rooneya, Rooney uderzył z dystansu w swojego klubowego kolegę w prawdziwym świecie, w Dawida De Gea, ale bramka nie padła. Sturridge, no to co Sturridge gra naprawdę tutaj lewą nogą zawsze, nie poddaje się, zawsze do końca szedł w tym meczu Daniel Sturridge, bardzo miałem z nim dużo problemów. Tutaj przebitka udana, wygrana, William wpada w pole karne, chciałem strzelać, jest na pół godziny przed końcem meczu rzut karny. Remis w tym spotkaniu nam wystarcza, do piłki podchodzi Schürrle, chce to zrobić bardzo mocno, bardzo dobrze! Spojenie słupka z poprzeczką po rzucie karnym. Ja rozumiem, że mam pecha w tym meczu, ale to, co się przed chwilą stało, było moją winą. Chciałem to zrobić mocno, chciałem to zrobić dobrze. Akcja była kontynuowana, Balotelli miał jeszcze okazję przed polem karnym, został zatrzymany. Mieliśmy rzut wolny, do piłki podszedł André Schürrle. To był rzut wolny bardzo ważny. Schürrle strzela, piłka niestety zatrzymuje się na Ramiresie, który został tam za murem ustawiony. Ostatnie zmiany, już stwierdziłem, że eksperymenty, no nie ma czasu, eksperymentujemy. Wszedł Hulk za Williana na prawą stronę i wszedł również Toni Kroos za Oscara na środkowego pomocnika ofensywnego. Liczyłem, że jego podanie, które ma bardzo wysokie, coś zmieni, ale niestety nie stworzyłem w te ostatnie 20 minut żadnej klarownej sytuacji. Mój rywal również nic nie stworzył, po prostu był w obronie, zatrzymywał mnie tym Kompanym i Yaya Touré. Naprawdę fantastycznie mój rywal miał zrobioną defensywę. Ramires, Yaya Touré, Kompany, Courtois na bramce. Nie mogłem się przez to przedostać. Przegrywamy ten mecz 1-0, dostajemy 7700 końców, jako że utrzymujemy się pewnie w lidze numer 2, no ale nasze marzenia to oczywiście liga pierwsza i mam nadzieję, że pomożecie mi do tej ligi dotrzeć, bo chciałbym, żebyście zbudowali ze mną składy, które pomogą nam naprawdę dobrze grać. Widzieliście, mamy 50 tysięcy końców i ten skład, który wam za chwilę pokażę i pokazywałem na początku odcinka, właśnie ten możecie pomóc mi no tuningować. Wiem, że na lewą stronę obrony można dać na przykład Jordiego Albę, można dać Marcelo, ale to jest kwota 30-20 tysięcy. Ja bym chciał te 50 tysięcy oczywiście zainwestować w skład, ale żeby to był skład no naprawdę nie oparty na jednym zawodniku dobrym, tylko żeby tak rozłożyć wszystko, żeby to wszystko było ok. Tutaj Doumbia ma tylko 8 z graniem. Mam nadzieję, że jakoś mi to pomożecie, a może Doumbię wywalamy i kogo innego do Benzemy tam stosujemy. To wszystko zależy od was. Ja mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Jeżeli podobał wam się materiał, koniecznie łapka w górę, bo to motywuje do dalszej pracy, którą chcę jak najbardziej, jak najbardziej dla was tutaj robić i patrzeć na rezultaty, że naprawdę wam się podoba to, co robię. Ja się tymczasem z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się, no jutro, na pewno jutro. Nie wiem w czym, ale widzimy się jutro. Życzę jeszcze raz spokojnego dnia. Trzymajcie się. Na razie. Hejos!